Po szybkiej sprawdzonej coins zapraszam do FIFA Ultimate Team Coins kropka com. Przy kodzie D E V jeden macie pięć procent zniżki. Polecam. Felek, czemu ty mi zjadłeś Avermedię? Felek. Jezu, psy mi jedzą Avermedię. Co wy robicie z moją Avermedią? Co zrobiliście z nią? Co zrobiliście? Kurde, jeszcze mi wypadło. Jak sami widzieliście, psy zjadły mi Avermedię, przez co jestem zmuszony nagrywać ekran meczowy telefonem. Wyciągnąłem więc, kurde, fifkę czternastkę z pudełeczka. Najprostsza gra na świecie według mnie. Wystarczył rosły napastnik na ataku i strzelaliście po kilkadziesiąt goli na mecz. Przynajmniej ja tak miałem. Ja na przykład grałem Benteke i Ibrahimowiczem. Super, polecam. Ekran meczowy FIFA czternaście. Jeszcze tutaj reklama World Cupu. Mój nick. Kilka transferów zrobiłem, żeby w ogóle jakiś składzik zbudować. Tutaj jeszcze jakieś paczuszki darmowe. A to jest mój bilans. tysiąc sześćset siedemdziesiąt trzy zwycięstwa, dwa remisy i zero porażek. No niepokonany byłem, jakby nie było. Jak już wcześniej wspominałem, Benteke to jeden z le-, najlepszych napastników w całej grze. To jest skład, który udało mi się zbudować z pieniędzy, które miałem, e, po prostu na koncie, plus zawodników, którzy, których miałem w klubie. Benteke, Valencia i Schürrle to jest trójka ofensywna. Mam nadzieję, że po prostu zagwarantują mi przynajmniej kilka goli, e, na mecz. Ja już szukam przeciwnika i zobaczymy, kogo trafimy jako pierwszego. Oj, mamy Benzema, Neymar, Bale. Bardzo ładny składzik. Benteke przy piłce. Piękne podanie pe-, piętką do Giroud. Giroud pod bramkarzem. jeden do zera w osiemnastej minucie. Z takim dobrym składem to jest na pewno bardzo, bardzo dobry początek. Benteke podanie do Walencji. Walencja, no niesamowicie dużo miejsca. I chyba najlepszy aspekt w całej grze. Wrzutka na główkę Schürrle dwa do zera. Już w trzydziestej drugiej minucie. Tak jak mówiłem, dynamiczne skrzydła plus rosły napastnik. Ale tym razem to skrzydłowy strzela bramkę. Schürrle ponownie przy piłce. Chamberlain zwodzi tutaj jednego z obrońców. Chamberlain podaje do Schürrle. Schürrle strzela swoją drugą brameczkę. Piłka jeszcze odbija się od słupka. trzy do zera w trzydziestej piątej minucie. No bardzo, bardzo łatwy meczyk można powiedzieć. Walencja, podanie do Lama. Lam co zrobi? Podanie do Benteke. Benteke po krótkim słupku cztery do zera. I to z pogrom już w pierwszej połowie. Skład jakby nie było miał bardzo dobry, ale troszkę zabrakło mu umiejętności. Skończyło się rage quitem zaraz po strzelonej bramce na cztery do zera. Kolejny składzik, kolejne wyzwanie. Tym razem Hulk na skrzydle prawo, brazylijską prawą stronę mamy, plus do tego francuska lewa strona. Giroud, podanie do Schürrle, który ma no niesamowicie dużo miejsca po raz kolejny. Giroud no niesamowicie się sprawdza jako odgrywający pomocnik. jeden do zera. Tym razem Chamberlain strzela bramkę na jeden do zera. No Giroud, tak jak mówię, to jest napastnik, ale jako ofensywny pomocnik, mimo tego, że był bez grania, grał świetnie. Walencja, podanie do Schürrle, Schürrle główką z dość nietypowej pozycji. dwa do zera. Schürrle w tym odcinku strzela już dwie brameczki, jakby nie było.
W tamtym, znaczy w trzy brameczki, w tamtym meczu strzeli dwie, teraz strzela jedną w jedenastej minucie, jedenasta minuta, jedenasta sekunda, przypadek, nie sądzę. Oxlade-Chamberlain podaje na Benteke, no Benteke patrzcie, jak on się uwalnia, mimo tego, że pace'a ma niezbyt dużo, ale ma niesamowicie dużo miejsca. Schürrle. Druga bramka w tym spotkaniu, trzy do zera w czternastej minucie. Ponownie Schürrle wybiega sobie w pole karne, tym razem faulowany i będzie rzut karny. Już w dwudziestej szóstej minucie mamy szansę na cztery do zera, czyli podobny wynik jak w tamtym spotkaniu. Tym razem Giroud, który no, troszkę się marnował na ofensywnym pomocniku, wykorzysta rzut karny i strzela perfekcyjnie. W prawe okienko cztery do zera w dwudziestej ósmej minucie. Jakby nie było, bardzo łatwy meczyk. Giroud ponownie podanie do McCarthy'ego, McCarthy do Walencji, Walencja. Patrzcie jak się, no kurde, no pace, it's all about the pace strzela. Po dłuższym słupku, te strzały po dłuższym słupku naprawdę były bardzo, bardzo O P w tamtej Fifie, więc e, tak też trzeba było to wykorzystywać. pięć do zera. W międzyczasie jeszcze padła bramka na pięć do jednego, ale przecież was to nie, was to nie interesuje, więc nie pokazałem wam tego. Oxlade-Chamberlain podaje do Benteke, Benteke przed polem karnym strzela z około dwudziestu pięciu metrów na sześć do jednego w siedemdziesiątej minucie. I tak też to spotkanie się zakończyło. Teraz kilka wyjaśnień. Takie rekordy tego typu, jak wam pokazałem przed chwilą, są niemożliwe. Mecze tysiąc trzysta do dwóch, tysiąc sześćset do zera, dwa tysiące do pięciu to jest niemożliwe przez to, że serwery są na tyle gówniane, że co najmniej raz na kilkadziesiąt i tak was wywali, kilkadziesiąt meczy i tak was wywali. Przez to, że serwery E A są niestabilne. Nawet nie wiadomo, jakbyście byli dobrzy, to i tak w końcu wywali wam mecz i spieprzy wam FIFA rekord. Albo dotknie was handicap, czyli jak będziesz gwałcił drużynę z drużyną, będziesz awansował ligę za ligą, to i tak w końcu handicap was dotknie. W taki sposób, no ile razy zagraliście meczy, co po prostu graliście dużo lepiej od przeciwnika, oddaliście kilkanaście albo kilkadziesiąt strzałów, przeciwnik dał dwa strzały i strzelił dwie bramki. Właśnie tak działa FIFA. Tak działa w to wszystko, tak działa silnik FIFA, że prędzej czy później i tak przegrasz. I dlatego nie wierzcie w wszystkie screeny, które zobaczycie w internecie, bo jeśli ktoś pokazuje wam zdjęcie screena, zdjęcie, zdjęcie FIFA albo zdjęcie rekordu, to można w sekundę zrobić z tego nawet i dziesięć tysięcy do zera albo tysiąc do, do trzech, jeśli wam się podoba, żeby w miarę to wiarygodne było. Ale to jest, jak dla mnie to jest niemożliwe przez serwery i przez, przez po prostu przez handicap. Chyba że ktoś katuje sezony offline, to wtedy, jeśli ktoś nie ma internetu i chce mu się zagrać tysiąc meczy przeciwko komputerowi, przeciwko brązowym zespołom, bardzo proszę, taki rekord jest możliwy. Tyle, że jaki sens jest grać przeciwko komputerowi i chwalić się rekordem. Także to było takie w miarę szybkie wyjaśnienia, o co chodzi. Nie traktujcie tego poważnie, ja się nie przyznaję do tego, że, że to jest mój rekord. Mówię, że to był fake. Ja nie gram tyle dobrze, żeby zrobić coś takiego. Nie gram tyle dobrze nawet, żeby zrobić sto pięćdziesiąt do zera. Rekord świata jest sto osiemdziesiąt dziewięć do zera. Także jeśli komuś się uda zrobić dwa tysiące czy tysiąc pięćset do dwóch, to naprawdę jest chyba geniuszem FIFA i powinni go ukoronować. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo.